Szanowni Państwo, czy wiecie, że jeszcze w tysiąc dziewięćset piętnastym roku po północnej stronie torów kolejowych w Tłuszczu nie było ani jednego domu? Wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, kiedy udziałowiec Huty Szkła, niejaki Kolman, kupił ziemię po obydwu stronach dzisiejszej ulicy Słowackiego. Ziemia została rozparcelowana, podzielona na działki i sprzedana hutnikom. I to właśnie przy ulicy Słowackiego. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku wybudowano jedenaście willi murowanych i drewnianych. Osada zaczęła tworzyć się także, y, przy innych ulicach. W tym czasie cztery domy wybudowano przy ulicach Poniatowskiego i Radzymińskiej, dwa przy ulicy Kolejowej i Norwida. Północna część Tłuszcza rozpoczynała swoją historię. Dziś niektórzy żartobliwie mówią, że to w cudzysłowie gorsza część miasta. Jednak wtedy było to miejsce ekskluzywne. To właśnie ta część Tłuszcza miała energię elektryczną pochodzącą właśnie z Huty Szkła.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku na placu kupionym od Józefa Falby, tam gdzie wcześniej stała cegielnia, postawiono hutę szkła Przyszłość. Początkowo hutnicy, udziałowcy tej huty e, chcieli kupić teren dawnej huty szkła w Tłuszczu przy ulicy Szklanej. Jednak ostateczne, ostatecznie zdecydowano się zakupić działkę przy ulicy Radzymińskiej. Zadecydowała bliskość torów kolejowych i bliskość do piasku w Jasienicy. Co ciekawe, Huta Szkła miała sześćdziesięciu trzech udziałowców. To byli hutnicy z hut rozsianych w całym kraju. Pięćdziesięciu z nich przeprowadziło się do Tłuszcza. Tutaj pobudowali domy, założyli rodziny. Ich nazwiska na trwale wpisały się w historię miasta. To byli między innymi Władysław Endler, Franciszek Kos, Antoni Grzybowski, Franciszek Getzynger, Władysław Żabik, Wacław Żabik, Franciszek Szczypiorski, Franciszek Stemplewski, Karol Szczypiorski, Bolesław Sztompka, Władysław Sztompka, Bronisław Konkiel, Stanisław Parkociński, Adam Kurzwald, Edward Konieczyński, Bolesław Krawczyk, Teodor Skuras, Józef Konieczyński, Józef Studziński, Jan Edward, Bolesław Rosochacki, Józef Falba, Józef Barcz i inni. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku budynek huty szkła był drewniany. Później zastąpiono go bardziej okazałym, murowanym. Huta była połączona z torami kolejką wąskotorową, miała dwie wanny i tuż przed wybuchem wielkiego kryzysu zatrudniała aż sześciuset pracowników. Niezwykłe przedsięwzięcie. Co ciekawe, istniała tutaj sekcja sportowa, Klub Sportowy Przyszłość. Zakład ufundował mu stroje, niezbędny sprzęt, zorganizował boisko w Wólce Kozłowskiej. Grano w piłkę nożną, siatkówkę, tenis stołowy, koszykówkę. Wielokrotnie potykano się z wołomińskim huraganem.
Po drugiej wojnie światowej hutę upaństwowiono, a jej udziałowcy stali się zwykłymi pracownikami. Z czasem produkcja stała się nierentowna. W hutę nie inwestowano, nie modernizowano jej. Budynki przegniły. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku nastąpił jej kres. pięćdziesiąt lat po uruchomieniu, prawie pięćdziesiąt lat po uruchomieniu i pięćdziesiąt lat temu. Trzymam w ręku popularne piwo Królewskie. I zaraz wyjaśnię, co ta marka ma wspólnego z tłuszczem. Otóż e, piwo Królewskie pojawiło się jako produkt browarów warszawskich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Pamiętacie Państwo pewnie niektórzy e, początkowe logo piwa królewskiego, czyli Sfinks. E, Skąd to się wzięło? Otóż Browary Warszawskie to było przedsiębiorstwo wywodzące się z przedwojennego warszawskiego prywatnego browaru Haberbusch i Schiele. To niezwykłe przedsięwzięcie, które było popularne w całej Polsce. A tymczasem w zbiorach Społecznego Muzeum Ziemi Tłuszczańskiej znajduje się taka oto butelka. Proszę popatrzeć. Logo Sfinksa i napis. Własność browaru Haberbusch i Schiele, Warszawa. A na denku Huta Przyszłość w Tłuszczu. W tym tłuszczu z U skreskowanym. A więc, drodzy Państwo, poprzednik Królewskiego, browar Haberbusch i Schiele, był produkowany, czy raczej butelki do tego browaru były produkowane właśnie w Tłuszczu. Wspaniała ciekawostka. A tymczasem, drodzy Państwo, już w przyszłym roku minie sto lat od powstania Huty Szkła Przyszłość. Huty, która tak bardzo wpłynęła na rozwój Tłuszcza. Społeczne Muzeum Ziemi Tłuszczańskiej chce z tej okazji zorganizować wystawę. Dlatego zwracamy się do wszystkich mieszkańców Tłuszcza, szczególnie do potomków pracowników huty i do potomków jej udziałowców, o to, żeby przekazywali nam pamiątki związane z hutą, stare zdjęcia, dokumenty i może u kogoś znajdzie się tak wspaniała perełka.
jak ta właśnie butelka.